Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na Orliku, ze mną jest mój kolega yy, Sebastian <laughs> i Szymon, aka Cibicki.
Siemanko. Cześć, cześć.
Tak więc, moi drodzy, Orlik z Cibickim chcieliście, tak więc jest tu, ściągnąłem go ze Szwecji, z reprezentacji, przyszedł, powiedział, powiedział, że jeżeli dzisiaj trafi pięć na pięć, to że przenosi się do reprezentacji Polski albo ewentualnie zastąpi Francesco Tottiego. Ale moi drodzy, dzisiejszym wyzwaniem będą strzeleckie wyzwania na Orliku. A o co chodzi? Już wam przybliżę. Dobra.
Te, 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 te.
Nasze zadanie jest następujące. Jak widzicie, mamy na bramce rozmieszczonych pięć tarcz, pięć specjalnych tarcz i na odwrocie każdej z nich znajduje się specjalne wyzwanie. W momencie, gdy jedna osoba trafi w daną tarczę, wybiera kogoś z naszej trójki. Oczywiście nie wybiera siebie, później odwraca tą tarczę i patrzy, jakie wyzwanie ma ta osoba do wykonania. Tak więc będzie się działo. Od razu na samym wstępie powiem, że inspirowałem się przy tworzeniu tego materiału filmem Road to Show, tak więc link do niego macie w opisie, żeby nie było. Mówię, że po prostu się nim inspirowałem, tak więc link w opisie do oryginału. A my ruszamy z naszą wersją. Moi drodzy, żeby ogarnąć kolejność, kto ma strzelać, bo to oczywiście jest przywilej, pierwsze strzelanie, gramy crossbar challenge. Jak widzicie, jest przygotowana piłeczka, tak więc osoba, która jako ostatnia trafi w poprzeczkę, no to niestety strzela też ostatnia w bramkę, tak więc do roboty. Coś się kameruje. O kur...
Tequila. Santo bailando se insimila.
No! No! Panie Sebastianie! Masz czapkę?
To jest niewiarygodne!
Był! Jest! Był!
Jest!
Było, nie?
Retard alert!
Siądzie, siądzie, siądzie. Widziałeś, siądzie.
Było.
Było czy nie?
Było.
Było, było. Ja bym powiedział, że nie było. Tak więc, moi drodzy, po czterdziestu pięciu minutach ustalenia, próby ustalenia, kto strzela. Jako pierwszy strzela ten, który ukradł koszulkę młodszemu bratu Sebastian. Później Francesco Totti. No a najlepszy na koniec, czyli ja ostatni.
Cześć, jestem Sebastian i będę kopał w piłkę i, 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 i chcę trafić tam albo tam. Trzymajcie kciuki. Wiadomo, na kogo wyzwanie będzie, jak trafię.
Co to znaczy tam albo tam? No nie strąciło. Musi być mocno, musi być strzelony, musi być
Ziemią w lewo.
ziemią prawo, tak? Prawdziwych mężczyzn się nie poznaje po tym, jak zaczynają, po tym, jak kończą, tak więc ja teraz pokażę. Pokażę, jak to się robi. Strzelam w bramkę, nie wiem gdzie.
Uuu, nie! Dlaczego? Aj! O, i to jest zdecydowanie trafiony. Mamy pierwszego hita.
Drink z ogórka dla ciebie.
A miałeś najpierw powiedzieć dla kogo, a później co?
Ha.
Aaaa, no dobra. Ogóreczki. Ale smakowite. Wasze zdrówko. To jest pyszne, to jest... Ja się nazywam n3jxiom, a to jest drink z ogórka. Weź mi daj wodę, jak będę żygał.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ah.
Wspaniale!
To... Czy to? Czy to było, czy nie? Ja bym to sprawdził na powtórce. Po sprawdzeniu w powtórce uznajemy trafienie Sebastiana, który właśnie tam zdejmuje tarczę. No zaraz zobaczymy, co to będzie. Wow!
A kto?
<laughs>
Szymone Don Corleone!
O, zabójca chciał mnie zabić, to teraz... Teraz go pokarało. Ale to nie jest zwyczajna kąpiel w basenie. Jaka to jest kąpiel? Opowiedz.
O, w ciuchach normalnie, czy nie się wbijam.
No, dawajcie to. Tylko nie rozwal basenu. Dawaj.
Baby squirrel, you's a sexy motherfucker.
Give me your, give me your, give me your attention, baby.
W imię za sprawiedliwość. Do kogo to będzie? To jest pytanie. Najpierw do kogo, a później co to mówisz? On cię uwalił.
Ja, on był gorszy.
Nie wiem, dla ciebie znowu, no.
Znowu do mnie, tak?
To jest twoje show.
Znowu?
A jego karą jest...
Co to jest?
Bombarda!
Ja pier... nie! Dobra, ja...
Wytłumacz, czym jest bombarda.
Szybkie podanie, szybkie wytłumaczenie. Widzicie ten karton, który jest tam z tyłu? Ja wam go pokażę. O, dokładnie ten kartonik, ten o. Zadanie jest bardzo proste. Trzeba wejść do tego kartonu, co teraz zaprezentuje Szymon. Proszę wejść do środka. Wchodzi się do tego kartonu.
Zamyka się w tym kartonie, a pozostałe osoby mają sześć piłek i mają sześć prób, czyli po trzy na głowę, żeby zamordować.
A tego już nie sprawdzę.
<laughs> No cóż, to będzie ciekawe. Frajerzy! Ten mi dał bombardę, ten mi dał ogórki. Ale przy bombardzie mnie ani razu nie trafili, a ogórki mnie zabiły. Sebastian! Cytrynowy drink! To jest dla ciebie, popatrz, to jest dla ciebie, przyjacielu. Lecimy go przygotować. Ogółem zadanie jest bardzo proste. Trzy takie oto dorodne cytrynki, to są naprawdę spore cytryny. Wyciska Sebastian doszczętnie. Wlewa ich zawartość do kubeczka, a później jeszcze zaprawia to kwaskiem cytrynowym i musi to spożyć. Stary, ja piłem wodę po ogórkach kiszonych, nie denerwuj mnie. Tak więc ostatnia cytrynka, Sebastian, ale pyszności, proszę wyciskać. A tutaj są jeszcze oprócz tego przygotowane trzy kwaski cytrynowe, które właśnie w tym momencie lądują. Sebastian, wsypuj tutaj, już proszę, proszę wsypywać, proszę wsypywać kwaski. Kwasek eins, jeden, kwasek drugi i ostatnie pyszności, najlepsze na świecie.
Muszę?
Sebastian, pamiętaj, że to był dobry pomysł.
Nie.
Powtarzaj to sobie.
Jestem Sebastian i mam dobrego drinka.
Smacznego.
Mm.
Mm.
O kurde.
<laughs> Jeszcze orlika masz na języku.
Eee. Orlik to najmniej smaczny.
Recenzja drinku.
dziesięć na dziesięć.
Sebastian, popij sobie, ja ustawiam kamerę.
Eee.
To nie było do...
Jest super.
Nie! Nie! Jak? Patrz tu, jaki ładny jesteś. Dla kogo?
Nie!
Niestety kornel!
Nie, nie, tu nie ma!
Ale słuchaj, może jednak Szymon.
Nie, nie.
Może jednak.
Nie, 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 za tego drinka.
<laughs> Ale on był dobry! Może jednak Szymon.
Ja mam basen. Nie.
Patrz, on jest na biało ubrany, on jest na biało ubrany, to mu ładnie pasuje.
Nie, nie, nie. A ty masz ładną twarz sobie.
Myślę, że oni chcą. Myślę, że oni chcą.
Chcecie, to łapka w górę. Dzień dobry, nazywam się Korneliusz Cezary Aleksander n3jxiom Rzeźwicki, a to jest Bita Twarz. Zapraszam. Sebastian, tak jak to robisz codziennie wieczorem, masz wprawę. Jezus Maria.
Mm.
To jest dobra, już spokojnie, to nie jest, że masz całą butelkę dać, tak? Ale to będzie jeszcze, to będzie takie ciapkowate, że ja nawet nie mam pojęcia, co ja mam powiedzieć, nie? Jest czterdzieści stopni w cieniu, a ja przyjmę tego na twarz. Sebastian, nie czekaj, po prostu, po prostu wal, ja nie... Ja nie... Po prostu wal, ja nie...
Wow! Wow! Wow!
Do tego to się nie spodziewałem. Ale drodzy, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Sebastian, dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Ze mną był dzisiaj Sebo. Dzięki, Sebo, że byłeś. Byłem oczywiście ja, no i za kamerą też był Szymon, to przejmiemy kamerę i pokażemy jeszcze raz Szymona. O, i był też Szymon.
No.
Kciuki w górę, subskrybujemy kanał po więcej takich materiałów, a ja się z wami żegnam na razie i pa pa, cześć!